To cześć, e, przyjaciele, to jest e, e, Counter Strike Global coś tam, coś tam, coś tam, z taką kreseczką. E, A to jest mapa, co się nazywa Dust, takie dwie, nie, to było Dust dwa, ja, ja pamiętam, że Dust dwa. I postanowiłem, że w dzisiejszym odcinku, bo tamten mi się jeden zepsuł, ale, ale ja to mam w dupie i nie będę go nagrywał jeszcze raz. E, dlatego nagram wam dzisiaj takie wyjaśnienie e, na Dust, e, na Dust dwa. E, jak się tu nazywają różne miejsca na tej mapie, bo, bo w C S-ie e, Go trzeba znać różne miejsca map, bo jak się komunikujemy z, z kolegami z drużyny, to musimy im mówić, gdzie iść i musimy mówić, gdzie są wrogowie i musimy im dawać porady, bo, bo nasi koledzy są głupi i oni nie wiedzą nic, a my wiemy wszystko, dlatego trzeba im mówić. E, no więc na początek to ja wam mówiłem ostatnio w ku-, o kupowaniu, ale to się zepsuło, a to nieważne, to, to się nauczcie sami. E, to tu jest e, spawn tak zwany C T, to jest miejsce, gdzie wszyscy antyterroryści się odradzają. Jak tu widzicie, są takie mądre strzałki A i B, to można iść na A albo na B. I e, ja pójdę na A, bo A jest pierwsze w alfabecie. Tu jest wyjście z A, tak zwane wyjście z C T na A. Tu są skrzynki, e, i to są chyba jedyne skrzynki tutaj przy tym C T. Skrzynki przy C T, tak się to nazywa i można tam być. E, dalej, tu jest długa. Cała ta linia od tamtego, tego, tego, tego tam do tego, tego tu, to jest długa. I jeżeli na przykład wybiegniemy i zobaczymy tu e, przeciwników, to, to krzyczymy: ej, tam na długiej są, strzelać w nich! I wtedy nasi koledzy przychodzą i strzelają. Chyba że są głupimi botami, to wtedy niekoniecznie, bo boty nie rozumieją po polsku, w ogóle nie rozumiem dlaczego. Ktoś bardzo głupi pomysł miał, że te boty nie rozumieją po polsku, ale są na B, więc ja może ich tu najpierw, najpierw zabiję i rozbroję bombę. E, a potem wam wytłumaczę, co się ten... O, i zabili mnie. Co za niedobre boty, ja się nie zgadzam. E, bot kill. A nie, dobra. E, restart game, ja chcę... Można zrestartować grę, jak się gra z botami i ja to teraz zrobię. O, bo ja chcę jeszcze raz. No i w każdym razie jak jest tutaj... Kupię sobie coś. Taki fajny pistolet. Jak tutaj jest to A, to jak pójdziemy potem tu, tu jest ta długa, o której wam mówiłem, to w lewo tutaj macie A. Czasami mówi się na to site po prostu, albo bomb site. Bomb site to jest e, po angielskiemu takie, że strefa bomby, e, a site to jest po prostu skrót od tego bomb site, bo bomb site to się mówi za długo, a site się mówi krótko.
E, no i co, może pójdźmy jeszcze na tą długą, bo jak już mówiłem o tej długiej, to można by tam o niej pomówić sobie jeszcze trochę. Tu jest wyjście z, długo, z długiej, tak zwane double doorsy, to jest też z angielskiego, e, to znaczy podwójne drzwi, bo widzicie, są jedne drzwi i są drugie drzwi. I te, ten taki obszar tu to są double doorsy. Jak ktoś mówimy wychodzi double doorsami, to znaczy, że stąd biegnie i pewnie biegnie na długo. Tutaj jest jeszcze taka pochylnia, ale uwaga, uwaga, bo ta pochylnia nie nazywa się pochylnia, tylko to jest piaskownica. Nie mam pojęcia dlaczego, bo piasek przecież tu jest wszędzie, e, nie tylko tam, ale tak sobie wymyślili, że to jest piaskownica. Ten balkonik nie ma żadnej nazwy, bo nikt tu nigdy nie wchodzi. O, widzę boty, to ja sobie zabiję. Jednego bota zabiłem. Drugiego bota też zabiłem. Gdzie, o, tu bomba pika, to trzeba ją rozbroić. Tam jeszcze jeden bot ucieka, ale to olać go. Ja muszę bombę rozbroić. E, I z miejscówkami jeszcze jest tak, że one w ogóle ich jest dużo i są skomplikowane, ale ja postaram się jak najwięcej wam wyjaśnić. Tutaj jest gala tak zwana. To jest gala, nie wiem dlaczego, widziałem kiedyś, jak mama kupiła galę i, i tak, ta, ta gazetka w ogóle nie była podobna do tej gali, co tutaj jest, ale ja tej nazwy nie wymyśliłem, ja wam tylko ją tłumaczę. E, no to pójdźmy do tej gali, ja wam ją pokażę jeszcze raz, bo, bo krótko ją widzieliśmy. Tutaj z nożem biegamy szybko, pamiętamy. Tu jest ta gala i tędy można wbiec z mida tak zwanego, to wam od razu powiem, tu jest mid. Oj, boty. Oj, bomba spadła, fajnie. E, tu jest mid. Ojej, ojej, schować się muszę. Tu jest mid, o, i mid to jest po angielsku środek i jak wyjdziemy, to tutaj znowu widzicie jest e, resp C T, jak ta strzałeczka B jest, to tu jest środek, o, i ten środek to tu jest taka linia, tak jak długa, tylko że na środku, dlatego nazywa się środek albo mid. I mamy tu drzwi, jest mid po stronie C T, mid na środku, czyli taki środek na środku i potem jest jeszcze mid po stronie T T, czyli po stronie terrorystów. Tu jest, tu jest mid po stronie T T, tam jest mid na środku, jak jest to taka pochylnia, a tam za drzwiami jest mid C T. Pójdziemy teraz na chwilę galą, żeby zabić tego bota, bo on tu sobie bombę podłożył. Nie? Nie podłożył, dobra. Podłożył? A patrzcie, podłożył jednak, skubany. A nie, dobra, do bomby się nie strzela. Kurczę, dobrze, że nie wybucha, bo to by było strasznie głupie, jakby wybuchło. Dobra, to teraz wam pokażę, bo pokazałem, pokazałem wam wszystko już od, od C T, od A, to teraz wam pokażę jeszcze do B, bo był ten mid, ale tu są jeszcze takie dwie, dwie, dwa triki do tego B, więc pokażę.
Długo się stoi na tym respie, nie lubię tyle stać. E, no, to tutaj się idzie do B, to tutaj nie mam pojęcia, jak się nazywa, to się nazywa odmida po prostu, więc jak stoimy na B i słyszymy odmida, odmida, to tu trzeba przez te drzwi i tam ktoś jest i trzeba w niego strzelać. To jest B i na B też się mówi bombsite albo site, tylko że no bombsite B. Tutaj e, są za skrzynką, o, niech będzie, za skrzynką to jest, e, albo może, no nie, to jest dalej site, tylko że site za skrzynką po prostu i tyle, o. Tutaj jest takie fajna rzecz i na to się, na to się mówi dwie rzeczy, na to się mówi albo ciemnia, albo trup, w sensie nie trup, że martwy taki, ukatrupiony, tylko trup od trupa, że taka trupa jak idą, idzie dużo muzyków, jest trupa muzyków na przykład, to taka trupa. Chyba. W każdym razie ciemnia też się mówi, bo tu kiedyś w innym C S-ie było ciemno, teraz już nie jest tak ciemno. Jest dolny trup i duży, górny trup, albo dolna trupa, górna trupa, w sumie nie wiem, jak się na to mówi. E, tu widzę jeszcze jakiś napis schody do tunelu, tunel, nie wiem, kto na to mówi, tunel. E, na pewno żadnie, żadne pro e, gracze w C S A. Em, I co, dobra, ja może to pokazałem już wszystko od strony C T i żeby nie przeciągać, bo widzę, że już minęło chyba z siedem minut, jak nagrywamy, to ja sobie zmienię teraz do, do terrorystów i wam pokażę od strony terrorystów, jak, jak wygląda ta mapa. Tylko zrestartujemy grę, o. I jeszcze to zmienimy, o, to chciałem. Dobra. Jesteśmy teraz w tero, w terrorystach. W terrorystach to jest yy, spawn T T, czyli tam się gdzie terroryści odradzają. I znowu jest B i A. Jak widzicie, teraz są na odwrót, bo terroryści widzą mapę na odwrót. I jak dla, dla antyterrorystów A było po lewej, tam była długa i, to, i ta piaskownica i te wszystkie, to dla terrorystów to wszystko jest w prawo. Więc jak pójdziemy sobie w prawo, tu są double doorsy. I tymi double doorsami możemy iść na długą, to jest to, co wam mówiłem, ale nie będę tam teraz szedł, bo jeszcze chcę wam pokazać jedno miejsce, o którym nie powiedziałem, tylko muszę zabić tego bota i tego bota też, i tego bota też. No, użyj, o, a, amunicja! I tego bota też, i tego bota też. Kurde, zabiłem wszystkie boty, nie o to mi chodziło. Tu jest jeszcze takie śmieszne miejsce, to jest po prostu droga do B stero i ewentualnie taka skrzynka śmieszna. I ponieważ się już będę kończył opis da, e, dus, raz, Dusta dwa, e, to, to wam pokażę jeszcze taki, taką, tak, taki trik, który można wyskoczyć. Jakbyśmy kiedyś tam spotkali wroga i my mówimy, ja pierdzielę, wróg, trzeba uciekać, bo nie mam pistoletu, to tu biegniemy i tam jakbyśmy pobiegli tam, o, trzeba faktycznie uciekać. Tam jakbyśmy pobiegli, to jest strasznie daleko, więc możemy wbiec tu i wskoczyć na tą, o, tutaj i mnie, zastrzeli, mnie zastrzeliły boty. E, ale to wiecie, że jak E się naciśnie, to można botem grać, jak, jak się patrzy na, jak boty grają, dlatego ja zagram teraz z tym botem i powiem im, wy głupie boty, zabiliście mnie, ale z was mędy, ja was teraz zabiję.
E, mam Digla. Digla to jest taki śmieszny pistolet, który bardzo mocno strzela, ale niecelnie trochę. Jak się strzela full auto, tak zwane, czyli bardzo szybko. A ja zawsze strzelam full, full auto, więc dla mnie Deagle nie jest dobry. E, no, gdzieś tu jest ten ostatni bot, ale olać go. W każdym razie, tu można tak wskoczyć na tą, na tą, tą i potem jeszcze raz na tą, tą i potem tu do góry. I w ten sposób można szybciej uciekać, niż jakbyśmy biegli naokoło. Oczywiście wada jest taka, że jesteśmy, jakby tam biegli bardzo szybko, to dłużej nas widzą, bo tu się schowamy za tym murkiem, o, także jak wybiegną, to tu i o, nie widać mnie, taki ze mnie kamper. E, kamper to jest taki ktoś, kto się chowa, e, jak, jak camping. I co? I tu jest ten trup, albo ciemnia, albo tunel, jak już się upierają tak ci ludzie od tego C S a, chociaż głupi oni są, że tak sobie to napisali. Tu możemy przyjść, bombę podłożyć i wygrać grę. I to jest koniec mojego opisu e, Dusta dwa, dwa, Dusta dwa.
Dwa.
A, to jest ten, to jest antyterrorysta. Zapomniałem, że ja jestem terrorystą i, i się na niego popatrzałem. Nie mogę przejąć niestety antyterrorysty, nie fajnie. W każdym razie e, to jest koniec opisu tej mapy i dajcie znać, jaką mapę chcecie następną, bo jak, jak sobie zobaczycie w menu głównym, to ich jest bardzo dużo i ja wam mogę każdą tą mapę opisać, bo ja je wszystkie znam, e, poza tą, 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 tą znam, tą nie znam, tą nie znam, tą nie znam, tą znam, tą... No, to te wszystkie znam poza tymi z tym śmiesznym znaczkiem, ale ja je poznam, zanim będziecie chcieli, to na razie mówcie wszystkie poza tymi z tym śmiesznym znaczkiem, tylko, tylko Nukę znam, bo Nukę to jest, był kiedyś jeden Nuk i teraz zrobili nowego Nukę, ale Nuk jest bardzo fajną mapą, to moja prawie najulubieńsza mapa, zaraz po Dust, yy, tym Dust, no, nie tym, nie tym tamtym Dust, tylko tym tym Dust, wiecie którym, tym z tym Dust dwa, o właśnie. Dobra, to ja się żegnam już na, e, naprawdę i e, mówcie, jaką chcecie następną mapę, żebym wam opisał, gdzie co jest i dlaczego jest taka fajna. To trzymajcie się, cześć! Gdzie tu się klika?